Na treningach naprawdę odległe loty, powyżej 200 metrów. Troszeczkę krócej w kwalifikacjach, ale to tylko kwalifikacje. Twoje odczucia z tego skoku 186 metrów, o ile dobrze zapamiętałem.
Ojej, nisko. <laughs> No, nie, zapomniałem telemarkować, ale tak w sumie przeniosłem tą linię, jestem jeszcze trochę to tam powinno lecieć. No a później ojej, spadłem. <laughs> No, ale ogólnie na dzisiaj jest okej, quali jest i w sumie no tak trochę frajdy było w tych treningowych, także fajnie znowu tutaj być i się cieszyć, że mogę skakać i tak jakby czerpać z tych lotów jak najwięcej, bo loty są piękne.
No pewnie, ty często opowiadasz nam o bananach i ja po twoim pierwszym skoku widziałem szerokiego banana na twojej twarzy. Ogólnie jak ci się podoba ten obiekt, jakie są twoje wspomnienia z Oberstdorfu?
Bananowo. <laughs> No, bardzo fajnie. Także ja tu bardzo, bardzo dobre tu mam wspomnienia. W zasadzie już od chyba pierwszych mistrzostw świata, to chyba w 2008. Pamiętam, że mi się tu narta odpinała cały czas, ale dużo adrenaliny było i fajnie było. A później faktycznie jeszcze na tej starej tam chyba też pierwszą glebę na mamucie zaliczyłem tutaj, także też było fajnie. <laughs> No i później tak gdzieś tam, pamiętam, że tu byłem 3 razy czwarty też na jednym Pucharze Świata, bo były 3 konkursy, ale na podium też stałem, bo pamiętam, że byłem drugi tutaj tam kiedyś w 2022. No.
Wiem, że byłeś, zająłeś, to są w ogóle twoje siódme mistrzostwa świata w lotach. 2 lata temu byłeś szósty.
O, no.
Ale to było Bad Mittendorf, Austria.
A tak, to tam też jest fajnie. <laughs>
Piotrek, dopytam jeszcze, zapytam o igrzyska, no bo rozmawiałem z Dawidem, w jego przypadku też, no coś się kończy, ale nie mówimy, że się kończy definitywnie. Znamy skład kadry. Co ty na to, że nie pojedziesz do Predazzo?
No tak, coś się kończy, coś się zaczyna, ale za 4 lata może będzie szansa znowu, nie? <laughs> Także no nie wiem, no tak wiadomo, tak jakby, no przegrałem sobie sam ze sobą, można powiedzieć. Jak co 4 lata taką obniżkę formy mam <laughs> przed tymi igrzyskami i w tym roku było podobnie. Także no tak po prostu mam, ale tak by nikt mi nie zabroni walczyć, bo tak by no gdzieś tam motywacje mi wróciły do tego, żeby fajnie skakać i tak by, żeby się cieszyć znowu z tych skoków. A wiadomo, no Kolejne <laughs> igrzyska przeleciały, ale będę na pewno kibicował i dopingował kolegów, żeby tam ten medal dziabli, także no, albo i więcej.
Ależ to by była historia, oczywiście wierzymy w to, ale tak realnie patrząc, to byłby sportowy cud, biorąc pod uwagę dyspozycję biało-czerwonych w tym sezonie. Piotr Żyła wierzy w to, że pojedzie na kolejne igrzyska. My wierzymy również. Życzę Ci tej motywacji i iskry w oku.
No, a cuda się zdarzają, a jeszcze w skokach, także ja będę wierzył w to, że ten medal dla nas jakiś będzie.
Z nami Aleksander Zniszczoł, który naprawdę dzisiaj świetnie zaczął ten dzień w treningu 205,5 metra, w drugim treningu troszeczkę gorzej, no a w kwalifikacjach najkrótszy niestety to był lot. Z czego to wynika? Tylko 166 metrów.
Też to był najkrótszy lot, ponieważ no, nie dość, że też był rozbieg niżej, to też dużo więcej punktów dodanych, gdzie no, wiatr z tyłu robi różnicę.
Te warunki chyba mocno się zmieniły, prawda? Na pierwszym treningu były podmuchy pod narty, ale teraz już cały czas w plecy, mam wrażenie.
No tak, dokładnie i rośnie ten wiatr cały czas w plecy. No, trochę jeszcze u góry zostało, zobaczymy.
No właśnie, trzymamy oczywiście kciuki. A jak na ciebie wpływała ta rywalizacja o skład? No wiadomo, że tylko czwórka z szóstki wystąpi w kwalifikacjach.
No tak, dokładnie. No, bardzo chciałem startować, bo po to tu przyjechałem. Wiem, że stać mnie na fajne loty i bardzo się mobilizowałem do tego.
Odległościowo rzeczywiście będzie pewnie ciężko, żeby dostać się do konkursu. W przypadku braku awansu, jak ty widzisz najbliższe dni? No bo wiemy, że na koniec jest jeszcze drużynówka.
No tak, no na pewno poświęcę czas na trening, a później się okaże.
Trzykrotny mistrz olimpijski Kamil Stoch naprawdę świetnie rozpoczął dzisiaj na treningach odległości dalekie, bo ponad 200 metrów w pierwszym skoku, równo 200 w drugim, no ale ewidentnie czegoś zabrakło w kwalifikacjach. Wiemy, że no, warunki są ciężkie, niektórzy pewnie życzyliby sobie wyższej belki, no bo momentami ciężko odlecieć, jak się traci tę prędkość w fazie lotu. Jak generalnie opiszesz ten skok w kwalifikacjach?
No, wiesz, dla wtajemniczonych to go już praktycznie opisałeś, <laughs> nie? Bo miałem rzeczywiście dzisiaj problemy z balansem na rozbiegu. Te pierwsze próby, one były też no, w trochę innych warunkach, to też łatwiej było mi później odlecieć zaraz za bulą. W kwalifikacjach ten wiatr jest bardzo mocno z tyłu i tutaj trzeba no, dać sobie więcej szansy z progu. Ja ten skok po prostu był za wcześnie, za agresywnie, a potem musiałem tylko odciągać po prostu, żeby jeszcze ratować odległość. No, cieszę się, że uratowałem na tyle, że jestem w konkursie i jutro daję sobie szansę, żeby polatać znów.
Jeżeli warunki będą panować na skoczni podobne, zbliżone do tych dzisiejszych, to co musisz poprawić przed skokami konkursowymi jutro?
No przede wszystkim ten dobry balans na rozbiegu. Tam po prostu tracę dużo, bo jakby później ten ruch mam tak zakodowany, że jego trudno już zmienić. Natomiast wszystko się rozgrywa po prostu od momentu tam przejścia, tego przejścia na rozbiegu do końca progu. No i tutaj chodzi o to, żeby tam wszystko zagrało.
To ja spróbuję poprawić ci humor. Sezon 2018, myślę, że kapitalne wspomnienia stąd. Runda finałowa nie została rozegrana, ostatecznie górą Daniel Andre Tande, ale jakie obrazki zakodowałeś sobie w głowie właśnie z tamtych mistrzostw?
No przede wszystkim przywiozłem dwie pamiątki, bo przywiozłem i medal indywidualny Mistrzostw Świata, srebrny i brązowy z drużyny, także te pamiątki zostaną ze mną już na zawsze, także to dosyć miłe wspomnienia.
Na pewno. No i słuchaj, statystyki to twoje 11. mistrzostwa świata w lotach. Naprawdę chylę głowę, nieprawdopodobna historia. Ty znasz te liczby?
Nie, nie, dla mnie tak naprawdę na tą chwilę liczby nie mają znaczenia, liczą się skoki i przede wszystkim taka świadomość, że ten skok był wykonany dobrze.
Kamil, mistrzostwa mistrzostwami, ale oczywiście igrzyska na horyzoncie już tak naprawdę no lada moment w Predazzo, też miejsce, które doskonale wspominasz. Kiedy dokładnie dowiedziałeś się, że pojedziesz na igrzyska?
No jeszcze się nie dowiedziałem.
Czyli ja ci oficjalnie to wieszczę.
<laughs> Oficjalnie ty mi wieścisz, tak.
No i co ty na to?
<laughs>
Ale myślę, że byłeś spokojny.
Na razie jestem tutaj, na razie jesteśmy w Oberstdorfie, przede mną jeszcze 3 dni latania i postaram się po prostu zrobić najlepiej, wszystko najlepiej, co będę mógł, najlepiej, co mogę, żeby te skoki były po prostu dobre, dalekie, no bo tak, trzeba żyć tu i teraz.
Ale myślę, że możesz być dumny z siebie, no bo wiadomo, Kacper Tomasiak, ten młody, gniewny, świeża krew w kadrze, naprawdę rewelacyjny, debiutancki sezon, no ale ty jesteś tym drugim, biorąc pod uwagę chociażby punkty w Pucharze Świata, pokazałeś argumenty, zapracowałeś sobie na to, żeby w tym ostatnim roku podczas twojego Last Dance pojechać na najważniejszą imprezę czterolecia.
Tak, ale ja zawsze pracuję na to, żeby nie być drugim, a być tym pierwszym, także no, zrobię, co będę mógł.
Razem z nami Dawid Kubacki, tuż po swoim skoku w kwalifikacjach, 174,5 metra. Oczywiście nie możesz być pocieszony, liczyłeś na dużo więcej pewnie, żeby przekroczyć tę magiczną, może tutaj granicę 200 metra, ale ciężko jest, warunki dosyć trudne, wiem, że wiatr wieje w plecy i co, belka stosunkowo też niska.
No wydaje się stosunkowo nisko tabelka ustawiona, patrząc też po to, jakie odległości zawodnicy uzyskują.
No na pewno to nie ułatwia zadania, to też, że te moje skoki nie są takie stabilne, nie są takie dobre, więc no, trzeba walczyć w tym powietrzu o każdy metr. Na dzisiaj to wystarczyło, kwalifikacja jest. A myślę, że teraz na spokojnie usiądziemy, przeanalizujemy te skoki i jutro będziemy pracować dalej.
Czy były nerwy, jeśli chodzi o miejsce na kwalifikacje, bo przyjechaliście w szóstkę do Oberstdorfu, została czwórka na kwali.
Tak, ale też no, wiedzieliśmy, na czym stoimy, że tak będzie. Ja podszedłem do tego w ten sposób, że po prostu no, robię swoje na skocznie i wierzę w to, że to wystarczy do tego, żebym mógł wystąpić w konkursie. No, trzymałem się tego planu do ostatniego skoku. Okej, no te odległości też nie były imponujące, bo chociażby w treningach udawało się odlecieć troszkę dalej. Ale na dziś to jest wystarczające. No teraz trzeba się skupić na dalszej pracy i od jutra pracujemy dalej.
No pewnie, zakładam, że masz bardzo dobre wspomnienia stąd z sezonu 2018, 10. miejsce, ale masz wyśmienite wspomnienia z Igrzysk Olimpijskich. Dwa brązowe medale, jeden w drużynie, jeden indywidualnie. My wszyscy to oczywiście pamiętamy. No ale teraz ciebie na igrzyskach zabraknie, coś się kończy. Czy ty już od dłuższego czasu wiedziałeś, że nie pojedziesz do Predazzo?
Znaczy, no my mieliśmy rozmowy, że tak powiem, po Zakopanym, jak sytuacja wygląda. Dzisiaj to było podane do wiadomości publicznej. No cóż, ja muszę to przyjąć na klatę. Wiem, jak skakałem od początku sezonu, wiem, że nie dałem trenerowi wystarczających argumentów, żeby dostać ten kredyt zaufania na igrzyska. Raz taki kredyt zaufania dostałem, wróciłem z medalem. Może teraz ktoś inny potrzebuje tego kredytu zaufania, żeby mógł też osiągnąć fajny wynik. Trzeba to przyjąć po prostu na klatę. Mamy takie kwoty na starty w igrzyskach, tak to wymyślili. Nic nie jesteśmy w stanie z tym zrobić. Dawniej było łatwiej, bo na igrzyska jechało 5 zawodników, dopiero tam na miejscu okazywało się, kto ewentualnie nie startuje w konkursie.
Były kwalifikacje tak jak tutaj na mistrzostwach w Oberstdorfie.
Tak, były normalne kwalifikacje, no teraz niestety pozmieniali te kwoty, może jechać tylko trzech Polaków, nie udało nam się wywalczyć tego dodatkowego miejsca. Trzeba to przyjąć na klatę. Ja oczywiście będę chłopakom kibicował, trzymał za nich mocno kciuki i wierzę, że oni wrócą stamtąd z fajnymi wspomnieniami. A cóż, no dla mnie się jeszcze czas nie kończy. Jeszcze chyba igrzyska jakieś tam będą organizować. Czy do nich dotrwam? Nie wiem, zobaczymy. Na razie się skupiam po prostu na swojej pracy.
Na twój Last Dance jeszcze przyjdzie pora. Teraz będzie Last Dance Kamila Stocha. Trzymam kciuki za kolejne igrzyska, żebyśmy ciebie zobaczyli na tej najważniejszej imprezie czterolecia.
Dziękuję.